Dzień dobry, nazywam się Mateusz Grzeszczuk, a Podróż bez paszportu to podcast o otaczającym nas świecie. Często bardzo skomplikowanym. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to nie mogliście lepiej trafić. Partnerem odcinka jest sklep militaria kropka p l. Znajdziecie tam najlepsze męskie i nie tylko prezenty. Link w opisie. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Paweł Rakowski po drugiej stronie. Długo nie rozmawialiśmy o sytuacji w Izraelu. Kłaniam się.
Dzień dobry, witam Państwa.
No właśnie, był pokój, znaczy pokój chwilowy, rozejm z uwagi na wymianę zakładników, a teraz znów powrót do wymiany ognia.
To znaczy, no, działania wojenne przystąpiły do bardzo, ale to bardzo radykalnego kolorytu, można powiedzieć, ponieważ nawet media izraelskie zwracają uwagę, że w miejscowości Han Yunis w strefie, na południu strefy Gazy rozpoczęły się bardzo intensywne, zażarte i e, skomplikowane dla armii izraelskiej walki, czyli że mamy w końcu taki etap tej wojny, w którym, w którym to Hamas no, stara się tutaj bronić swojego bastionu. E, I no, widzimy w dalszym ciągu, że po tych w sumie dwóch miesiącach wojny, że Hamas w dalszym ciągu zachowuje jakąś zdolność bojową, jakąś zdolność polityczną, jakąś zdolność um, decyzyjną. Przede wszystkim cała ta wymiana jeńców, która się odbyła w ostatnich dniach, to no, pokazanie tego, że jednak um, Hamas po tych, przynajmniej w tamtym, po tamtym etapie wojny dalej, dalej był władny. Zresztą z, z, patrząc na media bliskowschodnie, jak i też generalnie na reakcję ulicy, to Hamas został ogłoszony zwycięzcą, jeśli chodzi o to zawieszenie broni, które oczywiście już minęło, ale w dalszym ciągu przypominam, że ponad stu, około stu czterdziestu zakładników izraelskich znajduje się gdzieś w strefie Gazy. Hamas oczywiście tutaj zyskał tym, że dla ulicy palestyńskiej, tej na, tej na zachodnim brzegu przede wszystkim, to Hamas jest to organizacją, która doprowadziła do zwolnienia setek palestyńskich nieletnich i, i kobiet z izraelskich więzień, czyli że generalnie tak, to, takiej z perspektywy bliskowschodniej ta wojna, ta wojna się opłaca. Chociaż wedle wyliczeń już na zachodnim brzegu armia izraelska aresztowała prawie trzy tysiące sześćset Palestyńczyków, czyli że stan izraelskich więzień tak właściwie w dalszym ciągu się zapełnia i będzie się zapełniał w związku z tym, że widzimy, widzimy, że szeroko z-, zakrojona operacja pacyfikacyjna jest prowadzona na zach-, w strefie Gazy. Są bardzo rozbieżne doniesienia, to znaczy z jednej strony armia izraelska mówi, że wywozi roznegliżowanych bojowników Hamasu, z drugiej strony tutaj media palestyńskie zwracają uwagę, że to są cywile, że albo jacyś działacze, albo, albo nawet i pracownicy organizacji międzynarodowych. No to oczywiście tym, tym będzie, prawdę się będziemy tutaj dowiadywali sukcesywnie. Pan przypominam, że Hamas jest organizacją oczywiście jawną, ale z drugiej strony to skrzydło militarne jest głęboko zakonspirowane. Tak więc, tak więc tutaj w tej sytuacji to zarówno strona palestyńska, jak i izraelska no, mo-, może mieć rację. Widzimy, że wraz z wznowieniem walk w strefie Gazy wznowiły się walki na innych odcinkach, to znaczy przez te kilka dni tego rozejmu albo tego wyciszenia, wyciszenia działań wojennych, ponieważ i tak działania wojenne były prowadzone w, zarówno w strefie Gazy, jak i też w Jerozolimie Hamas przeprowadził zamach terrorystyczny, to na tych różnych odcinkach pobocznych, chociaż moim zdaniem ważniejszych nawet niż sama wojna w Gazie, też trwał spokój, który się zakończył wraz z wznowieniem działań wojennych, to znaczy wznowił, wznowiły się ataki rakietowe i dronowe na amerykańskie posterunki w Syrii i w Iraku, coś, co będzie najprawdopodobniej w najbliższych tygodniach rozpatrywane zarówno przez Senat, jak i też przez amerykańskich decydentów, jeśli chodzi o dalszą strategię tego, co robić w takiej sytuacji. Też widzimy, że rebelianci Huti cały czas są aktywni, tu um, buszują na wodach Morza Czerwonego. Tutaj przez te ostatnie kilka dni zarówno prowadzono jeden okręt, drugi okręt. Też są doniesienia o tym, że rebelianci Huti w dalszym ciągu wystrzeliwują rakiety i jak i też drony na, na miasto izraelskie Eilat na, na południowym krańcu Izraela. Tak więc, tak więc jest zaangażowanie. W dalszym ciągu niestety już bardzo zintensyfikowanym toku toczy, toczy, toczy się wymiana ognia pomiędzy szyickim Hezbollahem a, a armią izraelską w południow-, na terenach południowego Libanu i pół-, północnego Izraela. Dzisiaj nawet doszło do takiego synchronizowanego ataku rakietowego. Z jednej strony Hamas na, uderzył rakietowo na, na aglomerację Tel Awiw, z drugiej strony Hezbollah na północny Izrael. Tak więc, tak więc tutaj mamy, jeśli chodzi szczególnie o wątek, o wątek libański, jest on o tyle, o tyle istotny, że um, Jednak ta skala, skala walk pomiędzy, pomiędzy szyitami a Izraelem no już jest coraz poważniejsza. Już mamy doniesienia o kolejnych nie tylko ofiarach wśród bojowników Hezbollahu, ale też przede wszystkim o ofiarach cywilnych, w tym też nawet i wśród dziennikarzy. Tak więc, tak więc tutaj sytuacja jest bardzo, ale to bardzo zaogniona, chociaż tutaj w regionie bardzo pojawiają się takie doniesienia, że Hezbollah niejako zawyża tutaj swoje, swoje straty osobowe. Jest to związane chociażby z tym, że nie do końca wiadomo, ilu bojowników Hezbollahu zginęło w Syrii w trakcie działań wojennych. I są, i, i są, i są takie doniesienia odnośnie tego, że e, wielu bojowników Hezbollahu jest w chwili obecnej chowanych, którzy zginęli w Syrii, a nie w walkach z Izraelem, a jest to związane chociażby z tym, że wstyd się przyznać do tego, że jacyś bojownicy Hezbollahu giną w Syrii, a bardziej prestiżowe jest to, że giną na dżihadzie, w, jak to w tej, w tej kampanii określają, w drodze do Al-Quds, czyli, czyli, czyli do Jerozolimy. Niestety w dalszym ciągu mamy taką sytuację, że brakuje jakiejkolwiek koncepcji, co zrobić z tą nieszczęsną strefą Gazy. Jeżeli kilka tygodni temu wydawało się w miarę zaklepane to, że Mahmoud Abbas czy i też autonomia palestyńska wróci na ruiny strefy Gazy, to wydaje się mieć kilka swoich przeciwników. Benjamin Netanyahu w ostatnich tygodniach wyrażał się bardzo sceptycznie wobec tej koncepcji, która która no, zagraża jemu tym, że akurat tylnymi drzwiami może powstać państwo palestyńskie, a tego Netanyahu nie chciałby przynajmniej albo za swojej kadencji, albo w ogóle tego nie chciałby do tego momentu dożyć. Niemniej nie ma też oczywiście żadnych poważnych, poważnych możliwości rozszerzenia jakiegoś czy, ponow- czy ponowienia zawieszenia broni długo, długoterminowego. Istotne było to, że ostatnia wizyta Antoniego Blinkena w, w Izraelu no, przyniosła taki poważny komunikat odnośnie tego, że Amerykanie dają Izraelowi jeszcze kilka tygodni na, na, na tą wojnę, natomiast nie wiadomo, czy te kilka tygodni oznacza kilka miesięcy, czy, czy po prostu sprawa ma się zakończyć do nowego roku, czy, czy, czy krótko po nowym roku. Takie też terminy pojawiają się przy różnych spekulacjach, czy też dywagacjach, które krążą wokół wojny w Gazie, która jest, która już, która już pochłonęła wedle wyliczeń prawie osiemnaście tysięcy Palestyńczyków. Tutaj Izrael wylicza, że zlikwidował w trakcie działań wojennych sześć tysięcy bojowników Hamasu. Oczywiście te wszystkie liczby trzeba, z, trzeba zawsze brać w szeroki nawias, to trzeba poczekać na koniec wojny, wtedy, wtedy, wtedy może jakieś te rachunki i, i szacunki będą bardziej wiarygodne. Istotne oczywiście, oczywiście są takie dwa przypadki w, w ostatnim czasie, znaczy zginął palestyński akademik Rifat al-Arer, postać znana, jeśli chodzi szczególnie o środowiska lewicowe i propalestyńskie na Zachodzie i w Stanach, i w Stanach Zjednoczonych. No i też zginął syn dzisiejszego ministra, a, a ongiś szefa sztabu armii izraelskiej Gadiego Eisenkota. Dzisiaj, jest, dzisiaj, odbył się, dzisiaj odbyły się pogrzeby zarówno Alera, jak i też Eisenkota juniora. Ta wojna zaczyna mieć tutaj elementy, elementy nie bezosobowe, ale też osobowe, to jest, to jest istotne. Chociaż, chociaż też, też moim zdaniem pojawia się pewna bardzo złowroga tutaj okoliczność, która, która niejako widać, że w armii izraelskiej są bardzo silne nastroje radykalne, to znaczy są zdaniem szczególnie mediów arabskich dochodzi do licznych grabieży, dochodzi też do licznych celowych zniszczeń palestyńskiego mienia w strefie Gazy. No i też tutaj media odnotowały to, że w centrum miasta Gaza żołnierze izraelscy zrobili Hanukiję. Hanukija to jest ośmioramienny świecznik w związku z przypadającym w chwili obecnej świętem, świętem Hanuka. No i tam już pierwsza świeczka została, została zapalona. Tak więc, tak więc tutaj akurat nie jest to zbyt pozytywny sygnał, ponieważ przede wszystkim trzeba myśleć o tym, co będzie po zakończeniu tej wojny. No a po, po zakończeniu tej wojny najprawdopodobniej jednak Izrael będzie dalej dryfował w kierunku jakiegoś, jakiejś formy nie państwa liberalno-demokratycznego, tylko, tylko wyznan-, wyznaniowego. Um, I to jest, to niestety będzie wzmacniało um, radykałów, którzy w żaden sposób nie chcą doprowadzić, czy chcą tak właściwie zakłócić wszelkie negocjacje z Arabami i, i, i wszelkie koncesje względem Palestyńczyków, które no, wydają się tak właściwie nieuniknione, ponieważ zarówno niedawno Ehud Barak, były premier izraelski, w wywiadzie, w, w kolejnym wywiadzie niejako podkreślił, że z ciężkim sercem przyznaje, że no nie ma innej opcji niż, niż opcja dwóch państw. Arabia Saudyjska w dalszym ciągu przypomina O tym, że, że, że akurat też, też nie wyobraża sobie normalizacji z Izraelem bez, bez powstania państwa palestyńskiego. Tutaj o tym, o tym wspominał z, z ostatnio książę Turki bin Faisal al-Saud, czyli, czyli, czyli że jednak na chwilę obecną wojna, wojna jest kontynuowana, wojna będzie, będzie, miejmy nadzieję, że nie rozszerzana, ale, ale nie widać żadnych pozytywnych możliwości zakończenia tej wojny, jak i też to, co mówiłem um, na samym początku tej wojny, że ta wojna doprowadza do ślepej uliczki jakikolwiek proces pokojowy, jak i jakiekolwiek rozwiązania polityczne, ponieważ w dalszym ciągu no, nie mamy żadnego projektu pod tytułem co będzie z Gazą i w ogóle co będzie z Palestyną po zakończeniu działań wojennych.
Bardzo dziękuję za dzisiejszy komentarz. Paweł Rakowski. Kłaniam się.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.